Piosenka Świetlne Cienie dostępna już teraz na kanale Kamerzysta. Sprawdź link w opisie.
Dobry wieczór Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj jest wyjątkowy odcinek, bo dawno takiego odcinka nie było, wiem, że na to czekacie. My również stęskniliśmy się za tego typu kontentem, bo w dzisiejszym odcinku idziemy do opuszczonego miejsca, ale nie do zwykłego opuszczonego miejsca. Będzie to nawiedzony, opuszczony psychiatryk.
Grubo.
A ja się cieszę.
Ja jestem podekscytowany, ogólnie będzie fajnie.
Tak. No ale mam nadzieję, że znowu nie spękasz tak jak wcześniej.
Tym razem nie byliśmy jeszcze w takim miejscu, w sensie nie w nawiedzonym, opuszczonym psychiatryku.
No i co z tego, ale wcześniej byliśmy w nienawiedzonym, a i tak spękałeś. No to co teraz będzie? Teraz będzie gorzej, teraz uciekniesz?
To jest nawiedzone.
Jaszczur, co czujesz w tym momencie?
Ja nic, ja mam wywalone jajca jak zwykle.
Czyli masz wywalone, a ten wypłaca pieniądze do psychiatryka opuszczonego.
Tak, żeby go okradły menele.
Karinka reaguje tak, że w ogóle schowała się w aucie i nie chce do nas wyjść. Karinko.
Ogólnie szpital Zofiówka i tam nawet podobno krew gdzieniegdzie widać jeszcze, pozostałości jakieś.
No on jest taki wielki.
Krwi?
Dookoła jest podobno wielki mur. No na zdjęciach tak było.
Jakieś męczarnie.
Także cóż, znajdujemy się bardzo blisko tego miejsca, jest dosłownie tuż za rogiem, ile? 1,5 kilometra. 1,5 kilometra stąd wjeżdżamy tam. Miejsce na zdjęciach wygląda naprawdę, ale to naprawdę strasznie, więc jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz tutaj, zostaw tam na dole, żeby być na bieżąco razem z nami i żeby móc oglądać takich debili, którzy ryzykują własnym życiem. Co, kradli cię? Co?
Trzeci raz wpisałem źle kod blik, nie? Trzeci raz.
No tak to jest, jak się ma wadę wzroku -8.
Dobra, ja ci to...
Nie wiem jak wy, ja mam lekki dreszczyk.
Ty masz zawsze dreszczyk i to nie lekki, bo się boisz.
Bo ty się najbardziej boisz.
Ja się nie boję.
Boisz się.
Najbardziej to boi się Karinka, to jestem pewny
Dobra,
No ale
tego.
chciałbym powiedzieć, że to jest najbardziej straszne miejsce, do jakiegokolwiek do tej pory pojechaliśmy.
chodziliśmy.
Jeszcze czegoś takiego nie widzieliście, uwierz mi.
Ale pamiętasz ostatnio...
No, tak.
Nie wiem, ja się też tak troszeczkę obawiam tego miejsca, nie?
A to...
Bardziej się boję, że tam będzie jakaś patologia, która nam zrobi krzywdę, niż że to jest nawiedzone, nie?
Ale Mariusz jest z nami.
Dzisiaj będzie strasznie, jesteśmy już blisko tego miejsca, naprawdę blisko tego miejsca. Zobaczcie, jak wygląda droga.
No jest strasznie, już tam już się kończą lampy w ogóle dalej.
Dobra, miejsce wygląda naprawdę, ale to naprawdę strasznie, w sensie...
No dobra, jesteśmy już.
Dobra, zobaczymy, zobaczymy.
To już tu jest chyba po prawej.
No,
O nie! O nie!
Ja pierdzielę.
Jezu! Ale to brama!
To jest wielka, ogromna próba przyjaźni na tym kanale. Ja się naprawdę boję, jak przeżyjemy. Generalnie chciałem powiedzieć, że wszystkich was kocham. Ja się boję, nie? To jest jedna wielka próba tego kanału. To jest najstraszniejsze miejsce.
Jezu, ja się boję, że tutaj coś wyskoczy zaraz.
Nie no, dobra, jest tu strasznie. Faktycznie nawet czuć taką nieprzyjemną atmosferę, taką
No jedzie.
Ale to jest brama jakaś.
aurę.
No, widziałeś tą bramę?
Serio idziemy dobrze?
No, to jest jeden wielki
O, widać chyba.
Widać to.
test. To jest jeden wielki test.
Widać to? O nie!
Ja pierdzielę.
Jeszcze pójdziemy przed samochodem jakby.
To jest to!
Ze sobą.
Ale tu...
O nie!
What the fuck?
Ja. I tu w prawo.
Nie.
Chcecie tam wchodzić?
Tak, tak.
Tak.
Ja jadę tu?
Ja nie idę, nawet nie ma.
No dobra, gdzie mamy jechać? Tam dalej?
Pokazuję prosto. Tu jest jakiś budynek, bo to są chyba kilka budynków.
To jest taka droga tutaj?
Czyli tamten był najmniejszy budynek, tak?
Ty może się przejdziemy, zostawmy tutaj auto.
Tak, przejdziemy się po takiej drodze.
Zobacz, jakie krzaki.
O, tu chyba nikt nie wjeżdżał.
Ale tu chyba długo nikt...
Po co tu wjeżdżać?
Dawno, nie.
No później nie dojedziemy, no.
Jechać tu czy nie?
Mariusz, wycofaj, no.
Nie no, wjeżdżaj!
A co jak jacyś sataniści wyjdą nagle z krzaków? Przejdziemy się te 90 metrów już.
Dobrze, wysiądźmy z auta i chodźmy.
No to weź cofnij, wycofaj.
No jak? Musimy wysiąść?
Co to jest?
To...
Jest strasznie tu, o Jezu.
Będziemy mieć
Piszczało, generalnie to co? Najpierw sprawdzimy tamten budynek, rozejrzymy się, zobaczymy, co tam jest, a potem idziemy tam, tak?
No, a potem pójdziemy tam.
Tak.
Ja się ciebie trzymam. Ja mam p***bane, ja się ciebie trzymam. To jest drugi budynek, bo jest tam jest z tyłu jeden i ten jest drugi. I chyba to jest ten budynek, do którego
Nawiedzony.
Nie powinniśmy wchodzić.
mierzamy. Jezu. Ej, tam się świeci światło, czy mi się wydaje?
A ja tam nie ma.
Gdzie się świeci światło? Nigdzie się nie świeci światło.
Tam.
Wchodzimy?
Oj, ale tutaj ktoś musi urzędować, bo tutaj są normalnie butelki.
No na pewno.
Wiecie, co tam było przed wejściem? Takie siatki, że nie można wchodzić. 3 razy ktoś zerwał, bo było drzewo, siatki, drzewo, siatki. Na bieżąco ktoś to zrywa, no jest nieprzyjemnie. Trzecia droga.
Dołącz do nas.
Wszędzie szóstki na ścianach. No wszędzie.
A czujecie taką nieprzyjemną atmosferę?
Jezu, ale tu...
Taki chłód na plecach?
Ja czuję szczochy i meneli.
Strasznie mi ciarki przechodzą.
Czuję taki mokry, zimny kamień.
Szczocha czuję.
Ja czuję, że tu jest taka zła energia. Nie wiem, czy wy to czujecie.
Chodźcie dalej.
Ej, ja nie wiem, w którą stronę iść, tu jest pełno przejść.
Nie wiem, czy weźcie, zaznaczajcie drogę, czy coś.
Tu jest pełno jakichś przejść.
No weź, przesadzasz. Karina, widzisz, nawet minionki są, czego się boisz?
Tylko że taki smutny trochę, ale no jest.
I nawet bardzo smutny ten minionek jest. Co to jest? Co tam jest? O nie, tam jest strasznie.
A weź pokaż widzom, tylko żeby aparat ci nie spadł. Bo jak spadnie ci aparat, to mamy przesrane.
Co to jest? No tam jest strasznie, nie? Tam jest, ja nie wiem, czy to kamera obejmuje, ale tam jest strasznie, nie?
Patrz, przeczytaj to.
Ona jakaś...
Nie odwracaj się. I co? Nie odwracasz się i co? I chuj.
Aha.
To fajny żart.
I to ma być śmieszne, tak? Dobra. Tu jest jakieś przejście. O, jest dalej korytarz. No tu już jest strasznie.
Nie za daleko poszliśmy?
Co jest? Co jest?
To jest długie, przecież to z zewnątrz nie było takie długie, teraz jest podziemia.
Co jest?
To są podziemia.
To było małe, tak?
To serio nie było takie.
Cicho bądź. Skąd wiesz, że tutaj nikogo nie ma?
Ile tutaj jest wejść, przejść?
Jezu, jak ja się przestraszyłem. A to tylko ty, ta bluza ci szeleści. Nie, to jest naprawdę długie, nie? I to się ciągnie cały czas, nie? Do przodu.
Słyszałem.
Patrzcie, to są schody. Tymi schodami możemy wejść na wyższe piętro.
Nie no, nie ma.
Co to było?
Słyszeliście, jak szeleści?
Ale tam coś stuknęło.
Słyszałem, jak tam coś stuknęło.
A tam coś szeleściło.
Tam coś stuknęło.
Chodźmy może na górę.
Ty! Co to było?
No pewnie jakieś zwierzęta, no a co?
No to wygląda tak.
Nie no, teraz to na pewno nie słyszałem.
Dobra, ja też na pewno coś słyszałem, nie? Dobra, weź Mariusz, straszysz debilu. Najgorszy.
Weź, ja tu z napięcia nie mogę, a ten se kamieniami rzuca.
Co za debil najgorszy. Ale...
Ale ty mnie naprawdę się wystraszyłeś.
To niezłe żarty, to niezłe żarty.
Gryzają się w takim miejscu, nie?
To nie...
Cicho. Cicho. Tam jest ta piwnica.
No to tam później pójdziemy.
Co tam jest?
Okienko takie, wiesz, tam się dzieci chyba zostawiało.
Dobra, idziemy do góry.
Ej, ale
Czemu dzieci?
No nie?
tutaj w zasadzie nie jest aż tak strasznie, nie?
Jak urodziłeś dziecko, tam się kładło podobno i tam się oddawało.
W szpitalu psychiatrycznym.
No tak.
Trzecie. Jest...
Dobra.
Ej, tu cegieł jest pełno, żeby to się nie zawaliło.
Dobra, teraz chyba nikt nie rzucił, nie?
Nie, ja nie rzuciłem.
Ja też nie rzucę.
Tutaj naprawdę coś się dziwnego dzieje, w sensie są jakieś takie...
Stuki, puki, ale też tak macie, że jak w tym gdzieś patrzycie, to takie ciaro od razu.
Tak.
Ej, tutaj jest
Tak.
No.
jeszcze jedno piętro.
Nie w ogóle tak...
Tak.
Jakby ktoś nas obserwował, nie?
Jakby ktoś obserwował, od razu patrzysz, jakby znika.
No.
Ej, tutaj jest jeszcze jedno piętro, ale tu już nie ma schodów, zobacz, jak wygląda.
Czekaj, mamy cały czas wrażenie, jakby ktoś nas tu obserwował.
Obserwował.
Po prostu jest takie nieprzejęte, dziwne, takie... No dziwnie się to człowiek czuje. W sensie nigdy jak zwiedzałem miejsca takie opuszczone, to nie było takiego wrażenia, że coś za nami chodzi. I tu nie ma ludzi. Tu bardziej, no to rzeczywiście może być nawiedzone. I to miejsce, no jest chyba nawiedzone, nie? No czujesz coś takiego dziwnego. Miałeś coś takiego, jak byłeś w innych miejscach?
Nie wiem, nie mogę się tu odnaleźć jakoś, czuję się mega nieswojo.
Jest i na pewno inaczej, nie?
Czuję się, że jestem ewidentnie na czyimś terenie. Ktoś mnie tu nie chce.
Tu jest jeszcze wyżej. To się nie zawali. Uważajcie.
Nie?
Jesteście pewni, że to się nie zawali?
Nie wiem, nie mam pojęcia. Stary, jak tutaj są takie choinki wielkie.
Widzisz to? Tam jest jakaś wieża.
Co tam jest? Idziemy tam?
Tam jest jakaś wieża.
Ale to trzeba wejść tam, przejść przez całe z powrotem i tam gdzie był.
Zobaczcie, co tu się dzieje, ile to jest...
Ile to jest komarów.
A damy radę tędy murkiem przejść?
Ty jesteś chory!
Co ty, dredziarz, robisz, debilu? Jak spadniesz, to jesteś martwy.
Dredziarz, nie wchodź, proszę! Każ im wracać, powiedz, że ich wyrzucisz z kanału czy coś.
Cicho.
Co to było?
Może...
Wracajcie.
To co, idziemy na dół i idziemy w tamtą stronę?
Dobra, to wróćmy normalnie tam przejdźmy.
Gdzie leci dron?
Tam.
Monitorują.
To może być wojskowy.
No to dobrze, przynajmniej będziecie mieli konsekwencje za to.
To jest wojskowy. To jest wojskowy dron.
No to dobrze.
Tutaj jest coś strasznego, nie?
Nie wiem, czy chcę wchodzić w te krzaki. Dawaj do tej wieży idziemy zobaczyć, co to jest.
Siku robi.
Jezu, tam leje, pewnie jaszczur, nie?
Cicho!
A, Mariusz.
Mariusz, czemu szczasz? Dobra, uważajcie, jak idziecie, idźcie po kolei, bo to może się zapaść w każdym momencie, nie? Dobra, co tam jest?
Nie wiem właśnie. To jest jakieś takie szklane przejście.
To może tam chyba lepiej nie wchodzić, jak tam nie ma przejścia normalnego.
Oni są nad nami teraz, jak to nas zawali.
Nie tu!
Nie chodźcie nad nami!
Ej, generalnie to się może w każdym momencie zawalić, nie?
Ja tam nie idę, kurde, weź się cofnij, bo to się może zawalić.
Głupia, no przecież idziemy wszyscy, a ty się nawet nie wracasz.
Okej, to co widzieliśmy przed chwilą, to po prostu nas... Nie możemy tego pokazać na YouTubie. W każdym razie były trzy rozprute koty, zawieszone są na ścianie w tamtym pokoju.
Chodź stąd, człowieku, proszę cię, no.
Dobra, ja stąd idę, ja stąd idę.
I krew jest normalnie rozbryzgany, jest napis krwi. Nie możemy wam tego pokazać, bo to jest zbyt brutalne i zdejmono na pewno film, ale no to jest straszne, nie?
Chodź stąd, proszę cię, chodź stąd.
Dwa razy, jak chodziliśmy, zawalił się dach tutaj. W każdym momencie możemy się tutaj zawalić. Wyjdźmy stąd.
W sensie te koty to już jest przegięcie, nie? Dobra, chcecie na pewno wchodzić?
Piwnica.
Te koty już były
No dawaj, idź.
Misja piwnica.
straszne.
To miała być wisienka,
Misja piwnica.
No ja nie wiem, czy to jest dobry pomysł,
A jak będą znowu koty albo coś innego?
Ale co obiecaliśmy widzom?
dredziarz.
Jezu.
Dobra, weźcie, przestańcie straszyć. Co tam się świeci? Weź się odsuń. Widzisz?
Nie wiem.
Oczy?
Nie wiem.
Chodź, Dredziarz.
Nie widziałeś tego?
Nie.
Dobra, kamerzysta, chodź.
Chodź stąd.
Tam się coś świeciło.
Chodź stąd, bo to nie jest tu wyjście.
A nie, to chyba... Dobra. Tam po prostu coś się świeci, dobra.
Chodź, kamerzysta, nagraj. Widziałeś, co tam się dzieje?
To jak u nas w domu.
Ale tu są większe.
Ale tutaj padliną śmierdzi.
Idź tam, idź tam i zobacz tego nietoperza, co tam lata.
Dobra, bez kitu latałem nietoperze.
Tam się coś pali. Czy mi się wydaje.
Czuję się jak w domu. Może to była kiedyś rezydencja innego komusia.
Co tu jest? Co to za pomieszczenie?
To jakiś korytarz.
Nie mów, że tam niżej jest trzeba.
Nie, już nie jest.
Nie, dobra.
Albo jest zasypane, nie wiem.
Ale tu śmierdzi.
Co tu są kondomy?
W psychiatryku opuszczony?
To się paliło, mi się wydaje, wiesz?
Tu, zobacz, tu jest ciemnica.
A co tam leży? Co to jest? A tam jest dziura. Czy co?
Ale jak to pękło w ogóle? Tu jakieś są te okna szczelnicze? O co tu chodzi?
Nie, tutaj się sypywało ten węgiel.
No, pewnie tak. Tak myślisz?
Tak, no bo masz pochył.
Ktoś tam jest, stary. Cicho, cicho.
Puści.
To jakaś kobieta.
Ja nie wiem, jaki...
Jaki stary.
Jakaś taka wiedźma.
Może tam jest jeszcze jeden budynek.
Dobra, idziemy stąd. Już wystarczy, już za dużo mamy materiału.
Dobra, wracamy.
Musimy wracać? Tak,
Mamy już za dużo
Wracamy.
to chodź.
materiału.
Chodźcie szybko do auta.
Ale creepy, nie?
Powiem wam, że było strasznie, ale nie...
Nie, nie było tak źle.
Strasznie? A te koty?
Mega strasznie.
To było dla ciebie normalne? No to było normalne?
W sensie?
No to było chore!
Widziałeś te koty?
I to nie było, to już było straszne.
Byłem w gorszych miejscach.
To te koty były... Ale te koty były jakieś takie świeże, nie? W sensie wydawało mi się, że...
Przestań!
No a nie?
Ale ty robisz to mi specjalnie?
W sensie co robię specjalnie?
No bo byliśmy w sumie w gorszych miejscach.
Że to było świeże i w ogóle?
No a nie?
Dobra, idziemy stąd. Obrzydliwe to jest, to miejsce było strasznie. Byłem w gorszych, ale ochyda.
Nie zostawiajcie mnie z tyłu.
Kto to jest? Co to jest? To jest nasz... Co to?
Alarm, alarm, alarm.
Słyszałeś? Kamieniem ktoś rzucił.
Przecież...
Co to było?
Nie, idziecie tam? Idziecie tam?
Nie. Nie, nie idziemy.
Ale nie. Ale to nasza fura pewnie, a co to innego może być?
Nie idziemy tam. Trudno, zostawmy tę furę i uciekajmy.
Ale tam jak? Tam jest jedyne...
Wrócimy po nią później, jak będzie dzień.
Jak? Ale jak? Tam jest jedyne wyjście.
Dobra, to jest nasza fura, ja tam idę, nie? To jest fura, no nie możemy jej tak zostawić, kto jak napadnie?
Dredziarz, proszę, no nie.
Ja mam patyk.
Nie zostawiajcie mnie tutaj, co tu się dzieje w
Jaki patyk? Zobacz, światło tam się jakieś świeci.
Halo!
ogóle?
Co się tam dzieje?
Halo!
Kamuś powiedz mu coś, on nie trzyma.
Dobra. Słyszysz? Uspokój się.
Dobra, nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem.
To jakiś kurde dzik wbiegł w te auto.
Dobra, czekajcie. Ja tego nie nagrywam, p***dolę to, nie? No. A po co mam to nagrywać? No ludzie, no kurwa, no auto...
Ja nie wiem. Dobra, to jest nasza fura, stary.
To jest nasza fura, na pewno to jest nasza fura.
To jest nasza fura.
Dobra, stój!
To jest nasza fura.
Stój!
Przebieg szybko do auta.
Myślisz, że ktoś napadł na nią? No jest tam, czyli uciekł. Słyszał, usłyszał nas, tak? Czyli ktoś uciekł, tak? Ktoś się przestraszył i uciekł.
Dobra, czekajcie, ogarnijcie czy ten.
Nagrywasz to?
Halo!
No nagrywam cały czas, czekaj.
Zobacz, pokaż.
Nie ma nikogo.
Dobra, chodź, szybko spieprzamy stąd, spieprzamy.
Ale ktoś jest w aucie, patrzcie, ktoś jest w aucie.
Chodźcie stąd.
Zobacz, czy nie ma nikogo w aucie. Zobacz, czy nie ma nikogo w aucie.
Szyby nie ma! Szyby nie ma!
Jak to?
Jak to?
What the... Ej, ale zostawiłeś tam coś wartościowego? Nie wiem, jakieś rzeczy.
Nie, no przed chwilą to chyba wybili.
Ale zostawiłeś tam... Dobra, uciekamy stąd, uciekamy stąd.
Dobra, Adam, wchodź tam do środka.
Dobra, ja nie siadam na tym szkle, no jedźcie, kurwa! Siadaj!
Co ty robisz? Ty jesteś chory na głowę jakiś!
Dobra. Jedź!
Jadę przecież!
Szybko, lota, lota, hejter!
Jadę!
Ale tam było widać po drodze, jakby ktoś był.
Jezu, spieprzamy!
No dobra, wolniej, bo się rozbijemy jeszcze, byśmy w aucie!
Ja wiem, ale tu nie wiadomo, kto tutaj jest.
Dobra.
Co?
To przecież jakiś łom!
Co się stało?
Chodźmy jeszcze znowu stąd, proszę.
Ogólnie ktoś tam wybił szybę, także grubo.
Nie wiem, za mnie już schodzi wszystko, no nie wiem, co ja mam o tym myśleć.
Nie wiem, jeszcze się skaleczyłem.
Szyby nie ma, prawdopodobnie ktoś nam wybił się, wystraszył i uciekł, bo nas usłyszał.
Ktoś się wkurzył, że tam jesteśmy po prostu.
A jeszcze lałem i się prawie osikałem, nie?
Co, za jasno jest, nie? Na okulary, okulary trzeba nosić.
Ta. Nie no, zasłaniam się, no bo Mariusz mnie tak urządził ogólnie.
Nie wiem, ja już w razie czego piszę do mamy, żeby się z nią pożegnać, bo ja nie wiem, co nas jeszcze czeka w tym momencie.
Dobra, mamy rękawice, chodźcie.
No bez przesady, już wyjechaliśmy.
Dobrze,
Lecimy i
Dobra, już
no Bo wy się tak cykacie,
Straciliśmy szybę, tu jeszcze są resztki szkła.
Ale ja nie wiem, ale...
boicie się jak nie wiem co, już pojechaliśmy stamtąd.
A ten facet, o co chodzi z tym facetem? Czy on tak siedział, on tak?
Ja bym go dowalił tego kogoś.
I jeszcze palił szluga.
Ja bym go dowalił, mówię ci. Mamy trenera, mamy hejtera, idziemy go walić.
<laughs> Ja wiem, że to śmiesznie wygląda, ale ja ci przysięgam.
Nie wiem, beka, jak dla mnie to jest już beka.
Ja się śmieję.
Dobra, tamte miejsce w ogóle nie było straszne, ale to co się stało pod koniec, to...
Dobra, tyle pozostało nam z szyby, nie?
Ty, kamerzysta!
Znaczy, nie wiem, widziałeś wiszące koty na ścianie i mówisz, że miejsce nie było straszne?
Jak nie było w ogóle straszne. To nie, dredziarz, to jest normalne.
Telefon w aucie zostawiłeś.
To jest normalne, to jest normalne.
To wszędzie idziesz, patrz, tam
Ale inne miejsca były straszne, oprócz tych kotów tam nic nie było strasznego.
Znaczy te koty były tylko straszne, a miejsce było takie w skali straszności
opuszczone po prostu.
Dziwne było, dziwne.
6 na 10 oceniam?
Dziwnie się tam czułem.
I że tym mięsem śmierdziało.
6 na 10.
Na pewno dużo tej negatywnej energii tam było.
Ale czemu oni mówili?
Poszła ta szyba mocno? No.
No cała poszła mocno, nie, wiesz, trochę poszła.
Jest dużo
Trochę poszła. A wiesz dlaczego?
Ale wywaliłeś ich trochę.
Bo żeś zostawił telefon na wierzchu, podłączony na fotelu. I dlatego przez ciebie szybę
I co?
I co, i nie zdążył zabrał?
rozwalili.
I co, wybił szybę i zostawił ten?
Ale to pewnie usłyszał.
No poszła szyba, no co, no poszła.
I co, i nie zdążył zabrał?
Ja przed chwilą wszystkie szkła.
Ale chodzi i co?
A tu jeszcze jest jeden kawałek szkła.
Ale co, wybił okno po telefon, tak? I co, zostawił telefon?
No by usłyszał nas, no.
Ale tak te miejsce się zapowiadało, tak pisali, że to najstraszniejsze, że najwięcej wrażeń.
Tak, i ktoś szybę rozpieprzył, czy ty jesteś normalny?
Ale chodzi mi o samą wizualizację miejsca, a
To ja mówiłem właśnie, że to
Ale zobacz,
nie o straszność.
patologia łazi, a nie...
że nikt bez kitu nic nie ukradziono. Bo to nawet...
No bo nie zdążył, no.
No, bo się wystraszył nas.
Ale słuchaj, wybił okno, tak? Słyszysz? Wybił okno, przecież tylko sięgnąć po telefon. To jest sekunda.
To dobrze, że zacząłem się krzyczeć, to mi teraz podziękuj, bo mówiliście, żebym po cichu był.
Może próbował bardziej wybijać tą szybę, bo jest cała wybita, żeby sięgnąć po niego, ale nie zdążył. I nie zdążył wziąć tego telefonu, zaczął wybijać wszędzie tą szybę i uciekł, bo już byliśmy za blisko.
Ale on by tam miałby szybko. Ale on by tam szybko.
A, no bo on usłyszał, że my już idziemy. Usłyszał, że ktoś się
Nie, bo
Ale nie.
zbliża.
usłyszał, że zacząłem krzyczeć, no i tylko dlatego.
Tak, jesteś bohaterem całej sytuacji, dzięki tobie nam nie ukradli telefonu i w ogóle zakończ odcinek.
Dobra. Dobra, wracamy na chatę, no dziwna sytuacja, w sensie szyba to szyba, tam 300 zł, to nie jest żaden problem, tylko po prostu, no dziwne, że, no to takie rzeczy tam, znaczy to te koty były najdziwniejsze, ta szyba to w sumie mnie nie zdziwiła, po prostu ktoś chciał coś ukraść z auta.
I tak będzie najlepiej.
Najprawdopodobniej telefon, także no cóż, no widzimy się w następnym odcinku. Wiecie, że musimy jechać do Warszawy z powrotem teraz bez szyby, nie?
Wow!